Moi drodzy, witajcie serdecznie w mojej nowej serii filmików. Cóż to będzie za seria? Otóż dodałem już ponad trzysta odcinków moich krótkich, codziennych lekcji na moich profilach na Instagramie, tutaj na YouTubie czy na TikToku. A jak dobrze wiadomo, najlepszym kluczem do nauki jest to, kiedy się powtarza. Więc powtórzymy sobie. Co tydzień będę dodawał nowy, długi film, w którym będę podsumowywał dziesięć zagadnień z poprzednich lekcji, które już się odbyły. I dzięki temu powtórzymy sobie wszystko i wbije nam się to pięknie do naszych główek. Moje codzienne lekcje poruszają zarówno gramatykę, jak i idiomy, jak i wymowę, więc zabawy będzie co niemiara. Linki do pojedynczych codziennych lekcji, które zostały użyte w tym odcinku, znajdziecie poniżej w opisie. No dobra, bez zbędnego przedłużania, lecimy z tematem. Pamiętajcie, że po omówieniu dziesięciu lekcji będzie również Quiz Time, który jeszcze bardziej pomoże Wam to zapamiętać. Gotowi? trzy, dwa, jeden, zaczynamy!
Angielski z Marcinem.
Numer jeden. Jak powiedzieć, że coś stało się niespodziewanie? Jeżeli po angielsku chcemy powiedzieć, że coś stało się niespodziewanie, powiemy that something happened out of the blue. Something happened out of the blue, czyli coś stało się niespodziewanie. Po polsku powiemy jak grom z jasnego nieba, prawda? Piłem kawę i nagle zobaczyłem wypadek samochodowy. I was drinking coffee and out of the blue I saw a car accident. Something happened out of the blue, coś stało się niespodziewanie. Numer dwa. Jak wymówić te słówka? Moi drodzy, zobaczcie na te dwa słówka. Jedno z nich znaczy skasować, czyli delete. A drugie z nich znaczy opóźniony, czyli delayed. Pamiętajcie, żeby tego nie mylić. Bardzo często mylimy te dwa słówka. Mój lot był opóźniony. My flight was delayed. Nie usuwaj tego, don't delete it. Czyli jak coś jest opóźnione, to jest delayed, a coś usunąć to delete. Numer trzy. Jak powiedzieć prosto z mostu? Kolejnym tematem mojej lekcji było, jak powiedzieć, że ktoś coś powiedział prosto z mostu. Out of the bridge? <laughs> Otóż nie. Prosto z mostu po angielsku to jest straight from the shoulder. Straight from the shoulder, czyli prosto z mostu. Powiedziałem mu to prosto z mostu? I told him that straight from the shoulder. Straight from the shoulder, czyli prosto z mostu. Numer cztery. Jak wymówić to słówko? Moi drodzy, słówko, które oznacza obcokrajowca. Jakie wymówimy? Otóż wymówimy je foreign. Nie foreign, tylko foreign. Chciałbym pojechać za granicę? I would like to travel to a foreign country. Foreign, czyli zagraniczny. Numer pięć. Nie bój żaby, nie przejmuj się. Jak to powiedzieć? Kolejna lekcja była o tym, żeby powiedzieć nie bój żaby, nie denerwuj się, spokojnie. Jak to powiedzieć po angielsku? Otóż po angielsku można to powiedzieć don't sweat it. Don't sweat it, czyli luzik, spokojnie, nie denerwuj się. Zrobię to później, nie przejmuj się. I will do it later. Don't sweat it. Don't sweat it, czyli nie przejmuj się. Numer sześć. Nie owijaj w bawełnę.
Moi drodzy, jak powiedzieć po angielsku nie owijaj w bawełnę? Don't roll up in cotton? Otóż nie, nie owijaj w bawełnę to będzie don't beat around the bush, czyli nie bij dookoła krzaków, czyli nie owijaj w bawełnę. Nie lubię ludzi, którzy owijają w bawełnę? I don't like people who beat around the bush. Don't beat around the bush, czyli nie owijaj w bawełnę. Numer siedem. Różnica między present simple i present continuous. O, ta lekcja zahaczyła o gramatyczne wyrażenie. I tutaj była pierwsza moja gramatyczna lekcja. Różnica między present simple i present continuous. Najprościej rzecz biorąc, można powiedzieć, że present simple mówi o tym, co robimy generalnie, a present continuous mówi o tym, co robimy w tym momencie. Czyli na przykład, jeżeli chcemy powiedzieć, że piję trzy kawy dziennie, no to użyję present simple i powiem I drink three coffees every day. A jeżeli chcę powiedzieć, że piję kawę w tym momencie, to powiem I am drinking coffee now. Czyli present simple jest bez żadnych ingów, a z ingiem mamy present continuous. Oczywiście te czasy mają o wiele więcej różnego rodzaju zastosowań, ale dłuższe filmiki znajdziecie tutaj na tym kanale. Numer osiem. Nieuniknione. Jak to powiedzieć? Piękne angielskie słówko. Jeżeli coś jest nieuniknione, powiemy, że coś jest inevitable. Inevitable, czyli nieuniknione. Mądro brzmiące słówko, które jest bardzo przydatne. Podatki są nieuniknione? Taxes are inevitable. Inevitable, czyli nieuniknione. Numer dziewięć. Past simple, past continuous. Kolejna gramatyczna lekcja. Past simple to ten czas, który mówił nam o tym, co się wydarzyło w przeszłości. Czyli na przykład pracowałem wczoraj, czyli I worked yesterday. I tutaj widzimy, mamy pięknego edka. A past continuous mówił o tym, co robiliśmy w danym momencie w przeszłości, czyli na przykład wczoraj o szesnastej pracowałem, I was working yesterday at four p m. Wypiłem wczoraj kawę, I drank coffee yesterday. Piłem kawę wczoraj o szesnastej, I was drinking coffee yesterday at four p m. Numer dziesięć. Nie chce mi się czegoś zrobić. Jak powiedzieć, że nie chce nam się czegoś zrobić, że po prostu nie mamy na coś ochoty? Bardzo prosto. Można to powiedzieć I don't feel like doing something. I don't feel like doing something, czyli nie chce mi się czegoś zrobić. Nie chce mi się czytać książki? I don't feel like reading a book. Nie chce mi się iść do szkoły? I don't feel like going to school. I cyk, kochani, o tym było dziesięć moich pierwszych lekcji w moich codziennych lekcjach. Takie małe podsumowanko. Zapraszam Was serdecznie do Quiz Time'u, gdzie podsumujemy sobie te wszystkie wiadomości. To stało się niespodziewanie. It happened out of the blue. Muszę to skasować. I have to delete it.
Lot jest opóźniony. The flight is delayed. Nie lubię ludzi, którzy nie mówią prosto z mostu. I don't like people who don't say things straight from the shoulder. Chciałbym pojechać za granicę. I would like to travel to a foreign country. Nie przejmuj się tym. Don't sweat it. Nie owijaj w bawełnę. Don't beat around the bush. Piję trzy kawy dziennie. I drink three coffees every day. Piję kawę teraz. I am drinking coffee now. To było nieuniknione. It was inevitable. Wypiłem kawę wczoraj. I drank a coffee yesterday. Piłem kawę wczoraj o szesnastej. I was drinking coffee yesterday at four p m. Nie chce mi się iść do kina.
I don't feel like going to the cinema. I cyk! Ile było poprawnych? Mam nadzieję, że większość, moi drodzy. To był pierwszy odcinek z tej serii. Wpadłem na to, żeby to podsumować, żeby lepiej nam się ułożyło w głowie. Dajcie znać, czy Wam się podobało, zostawiając łapkę w górę albo komentarz. I po codzienne lekcje zapraszam do obserwacji mojego Instagrama, Facebooka, TikToka albo YouTube'a. Dzięki bardzo, że jesteście. Do zobaczenia niebawem. Skorzystaj z oferty na mój kurs na w w w kropka angielski z marcinem kropka p l i już dziś zostań mistrzem gramatyki.